Dzień dobry! <laughs> Co to było w ogóle za przywitanie dziwne? Yy, Dzisiaj sobie pogramy w T N T Runa, ponieważ dawno nie było i przepraszam was, że wczoraj nie było odcinka, ale słuchajcie, yy, no rozumiesz, no Adobe te sprawy, rozumiesz, nie? I większość, a większa robię sobie, no kupowałem, rozumiesz, ale zanim zacznijmy, no to oczywiście intro! Jak mieliście lagi na intrze, to naprawdę wielkie sorry, muzyczka oczy, oczywiście, rozumiesz, wlatuje taką. I dzisiaj, słuchajcie, jak widzicie, mam osiemnaście winów i będę mieć dziewięć double jumpów, jak dołączę na arenkę, to wtedy zobaczycie. I mam nadzieję, że w końcu mi się uda wygrać na odcinku. Dokładnie tak, to jest moje marzenie, wygrać na odcinku na dwudziestkach czwórkach. W sensie, no, tylko dwa winy chyba udało mi się wygrać na dwudziestkach czwórkach. Teraz sorry, jak słyszeliście, rozumiesz, telefon. Dobra, no to ja mogę być, rozumiesz, ciszej, no dlatego może być spoczko. Dobra, no to lecimy sobie teraz. No to lecimy teraz sobie z areneczką. Dobra. No i cyk. Foteczka nastała. No i sobie lecimy. Ole, rozdupcyli się tutaj wszyscy się rozdupcyli normalnie. Nie ma, nie ma gdzie leciałeś, gdzie leciałeś, typeczku. Przyznaj się, gdzie leciałeś. Szymik chce zwalić? Wow. Oj, oj. Oj, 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 oj. No. Czy się do... Ty, co, co jest? Ty. Nie, no czemu ja nie podleciałem? Czemu nie podleciałem? Ale ja miałem podlecieć. Ale nie wiem. Podle... Nie, oczywiście Szymix nigdy nie spada, pamiętajcie o tym. Szymix nigdy nie, Szy, Szymix nigdy nie spada. Pamiętajcie cały czas o tym, złota zasada. Szymix nigdy nie spada, czekajcie, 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 dobra. Dobra. <laughs> Tutaj praktycznie wszyscy biegają. To jest. Ty, trzy osoby zostały. Please. Zero double jumpów. Nie, dobra. Ajajajajajajaj, nie no. Było ciężko, było ciężko. Czekajcie, jeszcze tylko, tylko muszę coś sobie zobaczyć. Nie no, dobra, troszeczkę nawet muzyczkę ściszę, okej. Wydaje mi się, że taka może być. No i lecimy sobie oczywiście z następną areneczką. Kurde, jak tam dużo w ogóle osób zostało. Jak tak troszeczkę ciszej mówię, to sorki, no ale no trzeba być ciszej, rozumiesz, bo późno, nie? Dlatego a, i kolejna areneczka lecimy. I po prostu szybko wrzucam dla was odcineczki. Kurwa, Creative Cloud mi się otworzył.
Dobra. No i sobie lecimy, rozumiesz, czekaj, ja to może nawet jeszcze troszeczkę ściszę. Okej. No i lecimy. Lecimy. O kurde, ty, tutaj biega gość z partiklą i serduszek. Yy, no, naprawdę te serduszka są drogie, więc no, generalnie zazdro, zazdro. Tutaj mi się udało wygrać, pamiętam. Wow. Dobra. Przecież jak nie nagrywałem, to mi się udało wygrać, no. Czemu ja akurat nie mam takiego farta, że jak nagrywam, to mi się nie, nie, nie chce wygrać? A jak nie nagrywam, pierwsza areneczka od skończenia nagrywana, to, to od razu wygrywam, nie? Co jest? Ty, co ja, co ja zrobiłem? Co ja, ojojoj. Czemu ja nie doskoczy, czemu ja nie skoczyłem? Ojej, ojej, ojej. Czekaj, dobra. Cinekson. Wow, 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 wow. Dobra. Dobra, dobra. Cyk, dobra, tam jak najdalej trzeba było doskoczyć. Spoko. Nie, ale na razie spoczko, na razie spoczko. Ty, szesnaście osób na minutowej arence. Ty, kiedy oni niby mają pospadać? W ogóle zobaczcie, jak tutaj skaczę, jak normalnie chodzę, to jest czarne, ale jak podskakuję, to, to się staje niebieskie. <laughs> Czy tylko ja tak, czy tylko ja tak widzę to? Czy tylko ja to tak widzę, bo może ja jakoś inaczej widzę od was. Dajcie znać. Dajcie znać, o co chodzi na tej mapce. <laughs> No to jest dziwne, ty, sześć osób, sześć osób. Dobra. Ja chcę tutaj wrócić. Nie! Wow! Nie! No jej. Ajajaj, czwarte miejsce. Kurde, tak blisko wina, tak blisko wina. Czemu to jest tak blisko wina? Czemu tak blisko wina? Czemu tak blisko wina? Powiedz, czemu tak blisko wina? I don't know, I don't know, I don't know. I don't know, I don't know. Dobra, lecimy. O, elo. Elo. Ty, ja myślałem, że gość się nazywa Szymix. Ty, tak jakby się nazywa Szymix. To jest grane. <laughs> Już mam swoich fanów na Hypixelu, na, na serwerze, na którym yy, dołączono już kilka, gdzieś, kilka, gdzieś, kilkaset miliard, milionów razy. Co jest? Wow, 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 ty. Ja, ja pierdzielę, jak się zesrałem. Jak się zesrałem. No nie, no najgorsze jest to, jak oni spadają idealnie tam, gdzie ty chcesz biec i ciebie zwalają. To tak jakby na survivalu w kanionie na ciebie yy, ogórki spadają. Jakby ktoś nie wiedział, ogórki to creepery. Nie, no, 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 dobra. I te dziewięć double jumpów, no też robi swoje, no. Że można sobie double jumpować ile się chce. Ty, chyba jestem na najwyższym piętrze.
O nie. Wzlatka, wzlatka, wzlatka. O nie. Dobra. Ty, ale na tamtym było lepiej, no bo to już jest typek, który mnie może zwalić. Nie! Tam był ten typek. Ja, drugie miejsce, no nie było. Było, było trzecie miejsce, to na początku, no kurde, teraz dwunasty, tak się nie uda wygrać, no wygrać już ale najpierw było trzecie miejsce, później było czwarte miejsce, teraz było drugie miejsce, no to kurde, to jest na wina, może ewentualnie piąte, nie no, no ta, na tej mapce ja tak kozacko w ogóle umiem winować, że to masakra. Masakra! Masakra, dosłownie masakra. Więc oj, tak, tak, byczki. Tutaj nie ma gościa, który ma podmienioną głowę, ani gościa z partiklami, więc naprawdę ta areneczka się zapowiada naprawdę dobrze. I widzę, że tutaj biegają sobie same nubki, bo trzymają piórko w ręce, a wiadomo, że wszyscy prosi używają double jumpów yy, tylko dwa razy spacja. Wow. O nie, o nie, dobra. Czyli z tego teraz nie mogę spaść. Tutaj muszę poczekać, aż wszyscy spadną. Nawet na to niższe piętro. I, a jak tutaj mam lagi, no to lek... Sorki, sorki, sorki. Wow, dobra. O nie, no czemu? <laughs> I ta, i będę ostatni, co? Ta, weź jeszcze powiedz, że będę normalnie ostatni, nie? <laughs> No nie, no ta areneczka to jest przegrana już. Przegrana jest ta areneczka. Ty, ile normalnie osób... Jak wzleciał sobie piórkiem. Ty, normalnie to za chłop. Z piórkiem wzleciał. Ty, dwie osoby! Nie! Znowu, kurde, drugi byłem. Byłem drugi. Drugi byłem, kurde, no. No nie, no nie, no nie, no nie, no kurde, dwa razy drugi. Dwa razy drugi. No co to za pech? Jaki pech? No co to za pech? No jeju, no. Ile film trwa? osiem minut. No co, jaki to jest pech? To był pech, no widzieliście to, kurde, no. Ale gdybym tak nie spadał, to to by, to, to by był win never ever, serio. Tam na czacie była brzydka rzecz, mam nadzieję, że nie widzieliście. Czy może się wyłączyć? A nie, cztery sekundy do rozłącz do areneczki. No nie, no naprawdę sam sobie rzuciłem slowa. Oj. No nie, no jeszcze double jumpa sobie. O nie, o nie, o jest. Ojej, ojej, oj. Ojej, ojej, ojej. Oj, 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 oj. Dobra, witam ciebie, panie, serdecznie. Mam nadzieję, że mnie nie zepniesz. Mam, mam, mam taką szczerą nadzieję, wow. Wow. <laughs> Co jest? No nie, no, no jak ja tak będę grać, no to ja w życiu nie wygram. No zobaczcie, no praktycznie cały czas teraz ja zrobiłem mniej skoków niż oddałem double jump. Oj, ja cię kręcę. Oj, ja cię kręcę. Dobra. Mam nadzieję, że tutaj mi się... No nie, no nie, no nie, no nie. No czemu ja E Q otworzyłem? Dobra, teraz normalnie byłem nawet ósmy, czekaj. Ukośnik L na chwilę. Dobra. No i lecimy dalej. Lecimy dalej, lecimy dalej. No jak... Jakieś cięcie. A jak coś to nie mam Optifine'a. Uuu, dobra, pog, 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 pog. Tutaj zostaje ostatni na pierwszym piętrze. W następnym odcinku robimy największa dziura challenge na T N T Run. Spadam na ostatnie piętro i robię największą dziurę ever na Minecraft T N T Run. Dokładnie tak, dokładnie tak, więc no mam nadzieję, że się wam odcineczek spodoba. I wtedy będą duże dziury na ostatnim piętrze. Dlatego no rozumiesz, to teraz sobie lecimy trzy, dwa, jeden i go. Dobra, dwa piętnaście mam speeda, to była ta lepsza poteczka, bo drugą mam na dwie minutki, no ale to mam akurat na dwa piętnaście, więc yy, no to, to po prostu zależy o, od po prostu no farta. To, że no częściej trafiam w te potki, które są na dwie minuty. Mm, to jest troszeczkę średnie, ale tutaj czasami by się przydała nawet trzecia potka. Serio. Bo tutaj nawet powyżej czterech minut potrafi być arenka. No i raz tutaj miałem w ogóle cztery minuty dwadzieścia sekund. No, jaka dziura, oj, oj, oj. Może ten gość nagrywa największa dziura na T N T Run Challenge. To może tutaj zrobię. Nie, to, to zostawię po prostu sobie na ostatni odcinek. Największa dziura challenge na T N T Run. Wow. No ale czemu mi double jumpy nie działają? Ja się zastanawiam, w sensie no, połow, poło, w połowie nie działają. No bo coś tam działają, no ale no jak chcę użyć double jumpa, to mi się używa, a jak nie chcę użyć, to mi się... W sensie jak chcę użyć, to mi się nie używa, ale jak nie chcę używać, to mi się używa i przez to spadam. Na przykład, no teraz to, teraz to chciałem double jumpa, nie powiem, że nie. Nie powiem, że nie, bo to była naprawdę taka akcja, że no double jump musiał być. Dobra. O, tu już gość skacze sobie w złotym hełmiku, a wiadomo, że jak gość ma jakąś część zbroi, no to wiadomo, że jest yy, praktycznie tryhardem. Też bym chciał mieć jakiś kawałek zbroi. No zobaczcie, no jak ja gram, no przecież no tutaj pozamiatam wszystko. Wszystko pozamiatam.
Zobaczcie, jak umiem wzlecieć, jaki mam refleks, no ale no ja... Jak wy tak będziecie grać, no to ja nigdy nie dostanę tego hełmiku. Wow, ty, jak się teraz zatrzymałem groźnie. No i widzicie, ja cały czas naciskałem, a dobra, yy, to by na tyle w tym filmie, jeżeli wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę, komentarz, subskrybujcie mój kanał. Na razie, w następnym odcinku, do zobaczenia, cześć!